Byłaś taką dziewczyną, o której się mówiło, że dobra, weźcie Rozenek, bo nie pójdzie z nami, trzeba jej przypomnieć, bo zostanie i zakabluje, czy wręcz przeciwnie, słuchajcie, dobra, jest Dzień Wagarowicza, robimy. Robimy te 2 godziny wcześniej wychodzimy.
Zdecydowanie byłam tą drugą, w tej drugiej grupie, tylko że cały czas należy... Ja w ogóle myślałam, że jestem mega buntowniczką i bardzo szaloną dziewczyną, dopóki później już w dorosłym życiu nie posłuchałam opowieści innych osób. Szkoła baletowa jednak nie jest inkubatorem szaleństwa i ja się też nie czułam nigdy jakoś przesadnie wywrotowa, a po latach wiem, że w ogóle byłam strasznym lamusem. Ja byłam typową dziewczyną z dobrego domu i takich znajomych miałam wokół siebie. My słuchaliśmy Bacha, czytaliśmy książki, chodziliśmy do filharmonii, tańczyliśmy w spektaklach w Teatrze Wielkim. I chyba największym skandalem to Hanna Lizła się uszczypnęła mnie w pupę. <laughs> I chyba największym skandalem, jaki zrobił, miała na to na pewno ochotę, <laughs> było zrzucanie mleka w proszku z okien.
Dobrze, że nie mnie.
Wiem, jak to teraz zabrzmiało, ale tak robiliśmy, zrzucaliśmy na samochody.
Ty bardzo szybko wyjęłaś chyba kolczyk, który sobie sama przekułaś.
To było, wiesz co, wystarczyły 3 minuty spojrzenia mojego taty. Ja się tak cały dzień tak strasznie buntowałam w sobie, że nie, tata mi tym razem nie powie, nie stłamsi mnie. Spojrzał na mnie, okej, przepraszam. <laughs> I to było na tyle. Ale bardzo się cieszę, dzięki temu, że miałam taki dom, takich rodziców, taką szkołę. Mam teraz dużo więcej siły, wiesz, i takiego też wzoru do tego, co powinnam pokazać swoim dzieciom.
A jak przyjdzie ci kiedyś wezwanie do szkoły, że no pani synowie jednak mają 30, nie no, 30 to mało, ale tak 130 nieusprawiedliwionych, bo akurat nie byli na angielskim, nie byli na czymś tam, to co będzie? Kolano?
Wiesz co, teraz te czasy się zmieniły i wystarczy, że moi synowie, znaczy każdą nieobecność musisz usprawiedliwiać. Teraz to już nie ma tak, wiesz, no, oni mają naprawdę utrudnioną sytuację. Ja raz spóźniłam się tylko dlatego, że był wypadek i jechaliśmy, zawoziłam rano synów do szkoły, był wypadek i staliśmy i było 25 minut po rozpoczęciu zajęć i już był telefon, czy chłopcy będą, czy nie. Więc wiesz, to są takie czasy, że oni nie poszaleją, ale mój starszy syn jest bardzo poukładany, bardzo wrażliwy i jest niezwykle ciepłym i mądrym chłopcem. Natomiast młodszy syn odziedziczył charakter po mnie i tu spodziewam się kłopotów.